Ty jesteś właścicielem tego?
Ile pan dał? Ile pan dał bitcoinów?
Smerf, ale ty jesteś trolem pierniczonym. Bitcoinów?
No bitcoinów.
A to nie jest moje.
A kogo?
Kogo to jest?
Nie wiem.
Ci wytrychy?
A właśnie, czekaj pan, podsuń się.
Dawajcie to! Dawaj to gówno.
O, uważaj,
Dia, dawaj Dia, otwieraj to gówno.
Sama się uruchamia.
Co? To dla mnie.
Samo się, o, o nie, nie, przepraszam, przepraszam, samo się uruchamia? Wiedziałem, nie! Czekaj! Ścigaj się z, z tym Montaną Zentorno czy nie? No nie ścigałem się Zentorno, bo Zentorno straciłem wczoraj. To jak miałem się z nim ścigać, co?
Co chcecie do mojego pulsu? Co, nie można się ruszyć?
Oj! Thorek, co ty robisz? To jest moje auto!
Na dole?
Jest, jest.
No jest, widzę. Amir!
Oj. Gotowane na ucieczki w razie czego.
A bo niech im się skończy. O, nie! Au! Nie! No co z... No i chuj w dupę.
Kurwa, pytasz kogo, a wiesz, no.
Blondynę?
Teraz już nie blondynę.
No,
Jak to?
Przefarbowała się. I lata z jakimiś pasami na pysku.
A ten.
No ale chcą.
Co za debile, naprawdę? Naprawdę.
Duży przekaz. Jedno zdanie.
Duży przekaz. Na granicy jest policja, a z policją jest już źle. Ty coś węszą, co mnie ufaj nigdy, bo skończysz źle. Jeżeli kiedykolwiek powiesz coś tu na komendzie, ziomek, uwierz, wylądujesz jak Epstein w innym świecie.
Ty szmato jedna, no co robi debil? Gratuluję, nice, dobrze, dobrze. Jezus, no patrz na debili jednych. No, gratuluję. Pozdro żółty, śmieciu. Podnoś ręce, podnoś ręce, nie strzelaj, nie strzelaj, podnoś ręce, podnoś ręce, podnoś ręce! No!
O kurde, podaj się, podaj się, stop, podaj się!
Naprawdę? Przecież to zesrać się idzie.
Dobra, dobra. Halo!
W razie czego, w razie czego jestem wykwalifikowanym medykiem.
W razie czego chuj panu w dupę.
Zesrałeś się.
O jasne.
O, dziękuję, szefie.
Aha, a mi to chuj w dupę, kurwa! Ta, szefie, dziękuję! A spierdalaj! Tak jesteś właśnie, Liko, zawsze niewdzięczny, u nas to samo było. Nigdy kurwa nie podziękuję. No i widzisz, co żeś zrobił!
A tak dobrze było.
Panik baton włączyłeś na komendzie! Że ciebie szef morsem nadaje!
Dobra, słuchaj.
Mm.
O kur... O! O!
Nie ty tu rządzisz.
Dobrze, przepraszam.
Dajesz pieniądze i spadasz. Go wypuszczamy chwilę później.
Proszę, są w mojej kieszeni tylnej. A kto zlecił? O, przecież trzynaście wziął! Co jest?
Mówimy, panie koledze.
Słucham?
Zakonnik się o tym dowie. Nie macie tu już.
Ty, gdzie oni są? To ten nie żyje? O kurde. O nie! O nie! Aaaa! Kurde! Nie wierzę! Zbugowało się!
Na niepoprawnym są rozstawione pośladki, ale weź w razie czego poboczem, bo...
Ja pierdolę, na niepoprawnym? Kurwa?
Nie wiem, ale jak on...
Na niepoprawnym!
Wiesz?
Ciocia, nie jestem sześćdziesiąt.
Dobrze, to... Mm.
Ale tylko porozmawiamy.
Nie, to powiesz mi na ucho, dobra?
Ej, a jak wyglądał ojciec twoja przyjaciół?
Ja pierdolę, dziecko mówi, że nie jest sześćdziesiąt, po co ja tu przyjeżdżam?
My sobie przecież wszystko mówimy.
Dawaj go.
Dawaj go, dawaj go.
Nie no, idiota.
Zwijamy go.
Szybko, szybko! Dalej, Gordito!
Czekajcie, zadzwonię do bestii.
Piotrka? Piotr Bestia Piechowiak? Nie muszę zrozumieć. Skąd masz numer ty?
To się nie stoi przy drodze.
Mówię ci przez komórkę, że...
Trzymajcie się mocno teraz.
Kurwa, najgorsze jest to, że ja jeszcze obrywam.
Co?
No. Jak dba.
Trzymasz się?
Trzymam.
O.
Co się dzieje?
Czarni Teddy Boys.
O kurwa!
Co to za pedal?
Co jest?
Banuje na dziesięć minut.
Ała!
Na dziesięć minutek to podbijasz po mefedron na kraku.
Dobra, jak się z tym steruje?
Pani jest kobietą mojego taty.
To trochę. No, nie.
Co nie? To tata wydaje mi się, że lubi się bzykać, więc uważaj. Jeśli tego nie lubisz.
Aha.
Bo wiesz, ma nas piątkę. ale Ogólnie, ale ogólnie to jest naprawdę spoko.
No tak.
No. Tylko może nie mieć za dużo czasu dla ciebie, bo on jest zapracowany, więc pamiętaj o tym, jak coś, to się nie martw. To nie jest twoja wina, okej?
A wiesz, póki co jest pierwsza faza, czyli bieganie za mną, odbieranie na każdy telefon i tak dalej. No ale wiesz, to oczywiście nie może trwać wiecznie.
A,
No, zdaję sobie z tego sprawę.
Jak tata chce, to potrafi być naprawdę super, pamiętaj o tym.
Aha.
No jak mu się nie chce, to nie.
I po jakim czasie to się kończy?
Nie wiem, y, żyję siedemnaście lat. Y, w sumie nie wiem, ile był z mamą. Ciężko stwierdzić.
Aha.
Ale pamiętam, że rzucała w niego bananami i on się cieszył, więc może jakaś <clears throat> randka wyjdzie z tego. Hm?
Wiem, że chcesz.
Ty, Dia, wyklepnij.
Kogo?
No w dupę tutaj panią.
No, gratulacje, molestowanie seksualne masz bana na razie.
Co masz?
Molestowanie seksualne mam bana.
Pewien.
Tan?
Mhm.
Kocham cię. Nie, żartowałam akurat. Eee... Słuchaj, jest taka sprawa.
Już obraził się.
Zostaw mnie na chwilę, co?
Co robisz? Dobrze wszystko?
To jest mój krzak bezpiecznej strefy.
Mieliśmy cię nastraszyć, więc się nastraszyliśmy. Ale z racji, że chciałeś współpracować, powiemy ci, żebyś uważał na Pablo.
Którego Pablo?
No, nie wiem. Przedstawiał się jako Pablo, był zamaskowany.
Rozumiem.
Zobaczymy, jak szybko policja przyjedzie.
Ale super!
O kurwa! O, w pizdę!
Gnij, skurwysynu. No pięknie.
Jak go nurt kurwa zniesie.
No.
Nie, spokojnie.
Pani medyk, mogę zrzucić kierowcę za to, że przejechał tutaj?
Hop! Ah!
Dobra, to odleć. Odleć, odleć.
Ja już lecę.
O, jak ci zabiję. O kurwa, co ty robisz, baranie?
Tak, już drugą bierzemy, czekaj.
O kurwa, szarlotka!
Dobra, nie, bo tu nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Coś, coś to odpierdolił.
Sztuka pełna, kilogramy, lepszy standard, pakowany Hugo, Bossy, raj, bany, buty, model, żaden tani. Dla mnie tylko miasto, gdybym go nie słyszał, to nie potrafiłbym zasnąć. Nie miałbym gdzie pisać, ani gdzie wydawać banknot. Światła nie gasną.